No zajebiście po prostu. Kwlaka złapałem. Gdzieś tam kurwa na tych kamyczkach pierdolonych.
Witam w następnym odcinku. Kontynuując wątek lipowski, ruszam pełny animuszu po odwiedzeniu pierwszego punktu kontrolnego. Pełen euforii, bo już blisko celu i jeszcze o tak młodej porze, było raptem trochę po szesnastej. Więc zgodnie z planem, zatem snułem już kolejne. Co jeszcze dziś zobaczę w gminie Zbiczno. Niestety, jak w takich historiach bywa, coś zaczęło się dziać z motocyklem. Ta praca nie dawała mi spokoju. Liczniki tak jakby nie szły do góry, obroty spadały. Na zakrętach zaczął tak jakoś dziwnie pływać, stąd jakaś próba takich wykonania manewrów. No aż w końcu musiałem się zatrzymać, żeby zobaczyć, czy faktycznie coś się nie stało. No i stało się.
No zajebiście po prostu. Kwlaka złapałem. Gdzieś tam kurwa na tych kamyczkach pierdolonych. Owce mi tu kurwa beczą. Zajebiście jest. I co teraz? No i co kurwa teraz? Chuj wie.
Wiesz co, niecałe dwie minuty, a mnie już głowa boli.
No. Jest to kurwa wkręt. Jebany. Teraz nie, chyba są dętkowane. Gdzie to jest napisane? T T, czy coś takiego, czy T.
Chciałbym wspomnieć, że to był dwudziestego maja, sobota, godziny popołudniowe, ciepły weekend w pełni, ludzie na rowerkach. Więc w takich miejscach o takiej porze nie uświadczysz wulkanizacji. Także nie pozostało mi nic innego, jak zabrać się do roboty. Wyciągnąłem narzędzia. Narzędzia wprawdzie miałem no, niekompletne, no bo tak super się spakowałem, że nie miałem kluczów e, odpowiednich, żeby ściągnąć koła. No ale tutaj przy tym domku, którym pan miał te owce, e, pożyczyłem klucz. E, nasadkę bodajże miałem. No i zabrałem się do ściągania. <clears throat> Minęło chyba piętnaście minut i podjechała młodzież. Nie? Młodzież okoliczna z Brodnicy. No i stwierdzili, że mi pomogą, nie? Najpierw zaoferowali, że e, oni jeszcze gdzieś tam podjadą, jakby mi nie poszło, to oni, oni będą zaraz wracać i przywiozą pompkę, jakieś tam narzędzia dodatkowe.
Chyba nie minęło w-, ogólnie z pół godziny, jak byli już z powrotem z narzędziami.
Tak, ale <laughs> już jest sukces, bo jest dętka.
Ogólnie ja mam śrubokręt, zaraz panu dam, bo gdzieś parkniemy. Takie większe, żeby właśnie wyciągnąć, nie, tą oponę.
Tak?
Bo my u mnie też tak robiliśmy.
Tak? Super, super.
No i już wtedy wspólnymi siłami zabraliśmy się za to. Piekielnie ciężko było odkleić oponę od obręczy. Na szczęście tam kurde stawaliśmy na to, podważaliśmy, no w końcu się udało. Łatwo się udało skleić. Kurde, jeździ do dziś, a nagrywam to w grudniu. Także zwykłe jakieś łatki, chyba rowerowe nawet, pomogły.
I zrobione. Pomogli mi młodzież tutejsza. Odjechali. Gdyby nie oni, Marcel, Bartek i... Sorry, nie pamiętam imienia. W sumie nie przedstawialiśmy sobie. Także pomogli mi tutaj młodzieży dwudziestoletni zrobić koło. Także pakuję się i jadę dalej. No kurde, taka przygoda. Dobrze, że była młoda godzina jeszcze. Bez wulkanizacji się udało.
Fakt, pompka była dosyć chujowa, ale też udało się nabić to powietrze, żeby tam przejechać do stacji kawałek i dopompować. No ale elegancko się to doszczelniło. Cała akcja trwała może dwie godziny. Piękna sprawa. No i można było jechać dalej. W końcu mogłem złapać oddech, dostrzec piękno tego słońca padającego. Zaczęły mnie oczarowywać te drogi, te uliczki, a przede wszystkim ten zapach takiej wiosny, jak znałem z dawnych lat, z młodości, z moich rodzinnych stron. Po prostu było czuć w powietrzu taką miłość. Tego dnia od Sopotu do Polskiego Towarzystwa Turystyczno-Krajoznawczego nad Bachotkiem łącznie przejechałem dwieście kilometrów. Zatrzymuję się w P T T K nad Bachotkiem, książkowym Lipowie, a w rzeczywistości w Pokrzydowie.
Czyli tutaj mamy cichy lasek zaraz przy Słonecznej Dolinie.
Następnego dnia po śniadaniu wybrałem się na znajdowanie kolejnych punktów na szlaku Lipowskiej Sagi. Tym razem dało sobie znać problemy z nowym mikrofonem, a raczej z tym, że nie ogarnąłem do końca, jak go naładować. Już naprawdę zacząłem myśleć, że to miejsce przeklęte. I całe przygotowania do super podróżniczego odcinka psów w dupę. A trochę już podczas tych spacerów zdążyłem opowiedzieć, zanim się zorientowałem o braku odbioru. Tak więc było między innymi o nowej części książki, którą zabrałem ze sobą na tę wyprawę, licząc, że może uda mi się spotkać autorkę, chwilę porozmawiać, czy dostać autograf. Jedyne co kurde dobrze się nagrało, to moje chrupanie kalarepą.
O, jakieś drzewo tam skrzypi. Zaraz spadnie. Będzie trup. Zajebiście, bo mi się cały czas ten mikrofon wyłącza, to już wcześniej powiedziałem. E, także musiałem z niego zrezygnować. Nie wiem, on chyba musi być osobno naładowany. Także mnie chodzę teraz, idę przy jezioru Bachotek na kolejny punkt. Może spotkam Kasię Puzyńską, bo ona tutaj lubi biegać przy Bachotku. Tu jest akurat taka ścieżka fajna. Już mnie komary obla- oblazły. Tutaj jest strasznie ich dużo. A zostawiłem oczywiście w namiocie i sam się przed wyjściem nie popryskałem tym na komary. Bardziej zostawiałem to na, na mrówki. O, wiewiórka. Tam już u góry jest.
Także idę do następnego punktu, do którego jest dojście tylko, tylko przez las. Przez cichy lasek. No i nie wiem, co tam jest. Tam chyba jest mostek. Most. Przy którym też coś się wydarzyło strasznego. Nie, tu jest jakaś droga jednak. Coś nawet jakiś komarek tutaj jechał. Motorek. Piercik. Słyszałem przed chwilą. Więc można było tu dojechać. Jeszcze kurz się unosi. Dobra, idę zobaczyć. Ale mnie cieszy tutaj to miejsce. <laughs> Oko mi już nie łzawi. Nie boli. Mogę patrzeć na słońce. Super. W moich rodzinnych stronach e, były podobne takie wody. To były tak zwane zalane lasy. Zatopione lasy. No i właśnie podobnie się szło między taką, taką dróżką i po dwóch stronach była, e, była woda. Też takie trzciny, całe zarośnięte. Coś tam stoi, to chyba jest jakaś tabliczka. Zaraz zobaczymy. Kamienny mostek, tak jak myślałem. Punkt dziesiąty. Kamień pamięci z okazji setnej rocznicy odzyskania niepodległości. Jednak przegrałem z tym słońcem, ale jest w porządku. Tam przy y, tym kamiennym mostku pani też tak mnie obczajała. Uśmiechała się. Chyba zna przygody z książki. Tym razem pójdę w tamtą stronę. Tam też ma być punkt, jeszcze jeden. Tak patrzę właśnie i chyba coś pominąłem, bo i to przy samej tej słonecznej dolinie. Gdzieś tam miałem ten punkt, muszę go poszukać. Tak sobie idę pod górę, ale sobie myślę, że fajnym punktem by było taki punkt na, na samym jeziorku. Że żeby go zaliczyć, trzeba byłoby tam kajakiem podpłynąć czy łódką. W samej wodzie chyba nie było. Nie wiem, jak tam te utopce. Nie przypomnę, nie pamiętam. Już tyle tego było. Czy był jakiś trup w samym, w samej wodzie tej, w jeziorze.
A, bzy. Ale ze mnie pedał. Bomba, a ja wiem, że ty nie masz życia prywatnego. O, jest tabliczka, leśniczówka. Kochasz swoją pracę. Ale kocham też śpiew ptaków, kwiaty, trawę pokrytą rosą, biały golf, grzybobranie. Kurwa, ale ze mnie pedał. Wie pan co, panie admirale? Ja pierdolę taki urlop. Jest leśniczówka, punkt jedenaście. Założymy moje zajebiste okularki. To tu była zaśnieżona polana i niewielkie okienko w piwnicy. Dobra, muszę teraz wrócić na, na pole namiotowe, bo pani mi ładuje powerbanka. Do dwunastej będzie. A jeszcze pół godziny zostało akurat. A następne punkty pojadę motocyklem. Ale jaka jest różnica w cenie, w jakości i w życzliwości ludzi tutaj, a tam w Sopocie. Tam to raczej masłowa. Cenowo tam sto pięćdziesiąt, tutaj pięćdziesiąt sześć za dwa dni. No wiadomo, jakość tych toalet ma swoje najlepsze lata już za sobą. No ale dbają, myją, czyszczą. Ważna jest ciepła woda. Tam, a tam w tych kabinach prysznicowych trzeba było cały czas trzymać, naciskać ten przycisk, żeby woda się lała. Co jest denerwujące, to otwierasz, leje się. Takie niuanse. Niby ładniej, ale jednak coś wkurza. A tutaj, mimo że skromniej, ale przy, tak życzliwiej do ludzi. Ludzie życzliwsi. Jo. Czyli w leśniczówce był motyw motylka.